Dzień dobry, witajcie na kanale Interesujące Pojazdy. W Polsce temat pociągów drogowych praktycznie nie istnieje. Ze względu na istniejące przepisy, a myśląc o dużych transportach, ograniczamy się jedynie do ładunków ponadnormatywnych. Jednak nie oznacza to, że tego typu projekty nie powstawały. W dzisiejszym odcinku omówimy najdłuższe stworzone przez człowieka ciężarówki. W tym miejscu należy postawić sobie kilka kluczowych pytań. Jaka była ładowność tych ciężarówek, jakie posiadały silniki, w jakim celu zostały stworzone i dlaczego końcowo ich się nie używa? Temat jest niezwykle ciekawy, a ja zapraszam Was na materiał. Z okazji Dnia Ojca kupicie kultowe gadżety motoryzacyjne dziesięć procent taniej z kodem TATA. Świetny pomysł na prezent, zapraszam, link w opisie filmu. Historia najdłuższych ciężarówek zaczyna się w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku. Wtedy to pewna firma z Teksasu podjęła się zadania, aby skonstruować nietypową ciężarówkę do przewozu drewna. Cały projekt zakładał stworzenie pojazdu charakteryzującego się ogromną pojemnością załadunku, świetnymi właściwościami terenowymi i silnym zespołem napędowym zdolnym pokonywać wszelkie przeszkody. Czyli oprócz samego transportu, taki pojazd miał również świetnie sobie dawać radę w ciężkich warunkach terenowych. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku zaprezentowano V C dwanaście Turn Train, spektakularny drogowy pociąg składający się z ciągnika oraz trzech przyczep. Każda miała ładowność po dwadzieścia ton. W jaki sposób było napędzane to monstrum? W ciągniku zainstalowano silnik Cummins o mocy pięciuset koni mechanicznych, który napędzał generator prądu, a ten z kolei przenosił energię na małe silniki elektryczne, które napędzały cały pociąg. Pomysł poniekąd się sprawdził, ponieważ kilka lat później został stworzony podobny model, jednak z dodatkowym silnikiem Cumminsa i czterema naczepami, tworząc jednocześnie monstrum o mocy tysiąca koni mechanicznych, posiadające trzydzieści dziewięć kół oraz ładowność stu czterdziestu ton. Niestety nie pojawiło się zbyt wielu chętnych na to, aby użytkować ten pojazd w cywilnych warunkach. Tak więc tematem tym zainteresowała się amerykańska armia ze względu na wyzwania logistyczne, z jakimi mierzy się wojsko. A ci chcieli wykorzystać to w projekcie sieci radarów wczesnego ostrzegania w niedostępnych arktycznych obszarach, gdzie wspomniany projekt ze względu na swoje warunki terenowe świetnie mógł dać sobie radę. Dzięki czemu w pięćdziesiątym czwartym roku stworzono prototypowy ciągnik T C dwa sześć cztery S N O Buggy. Posiadał on opony o imponującej średnicy blisko trzech metrów oraz szerokości około jednego metra. Dzięki takim kołom pojazd mógł praktycznie wszędzie bez problemu przejechać. Tej konstrukcji było już bliżej do Monster Trucka niż takiej zwykłej ciężarówki.
A źródłem mocy w tym przypadku był dwudziestoczterolitrowy silnik V dwanaście Allison o mocy ponad tysiąca koni mechanicznych, który to pochodził z myśliwca z okresu drugiej wojny światowej. Taki silnik, tak na prostą logikę, wypadałoby napędzać paliwem lotniczym, ale tutaj została wprowadzona pewna modyfikacja, która pozwalała na używanie tańszego butanu. Pierwszy poważniejszy test tego pojazdu odbył się w pięćdziesiątym czwartym roku, a przetestowano go na zimnych terenach Grenlandii, gdzie wyniki były naprawdę interesujące, a to końcowo zmotywowało konstruktorów do stworzenia finalnej wersji tego pojazdu. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku powstał model o oznaczeniu V C dwadzieścia dwa S N O Freighter, który to składał się z ciągnika oraz sześciu dużych naczep. Napędzał go silnik Cumminsa w układzie V dwanaście, który dostarczał łącznie osiemset koni mechanicznych mocy, a w pojeździe zamontowano łącznie dwadzieścia cztery koła. Pojazd ten oferował naprawdę imponujące możliwości transportowe, dysponując nowoczesną technologią i długością całego zestawu, która wynosiła ponad osiemdziesiąt metrów, co końcowo umożliwiało przewóz ponad stu pięćdziesięciu ton ładunku, a pojazd bez problemu mógł pracować nawet do minus pięćdziesięciu stopni Celsjusza, a są to wartości, które bez problemu można osiągnąć na Alasce. Pojazd ten pokonał swoją pierwszą podróż, która wynosiła łącznie sześćset czterdzieści cztery kilometry, zaczynając ją na Alasce, aby końcowo udać się na wybrzeże Oceanu Arktycznego. Pojazd ten podczas całej wyprawy przewiózł łącznie pięćset ton materiałów. Niestety przedwczesne zakończenie jego eksploatacji było wynikiem wypadku i awarii silników, co również skłoniło Amerykanów do poszukiwania bardziej tradycyjnych rozwiązań transportowych, takie jak chociażby tradycyjne ciągniki siodłowe. Jednak konstruktorzy się nie poddawali. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym stworzono konstrukcję pojazdu o nazwie L C C C jeden. Był to pojazd mniejszy od poprzednika, ale nadal bardzo imponujący w swoich rozmiarach. Pojazd ten napędzał silnik Cumminsa o mocy sześciuset koni mechanicznych, który posiadał szesnaście kół, co również umożliwiało transport czterdziestopięciotonowych ładunków w trudnych warunkach drogowych. Co ciekawe, na wspomnianym pojeździe znalazł się również dźwig, co ułatwiało wszystkie operacje logistyczne i załadunkowe. Jednak dzięki temu, że pojazd ten był nieco mniejszy niż jego poprzednik, to po prostu służył dłużej i miał mniej awarii. Końcowo ze swojej służby został wycofany dopiero po sześciu latach, bo w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim. Jednak to nie koniec historii największych ciężarówek, jakie kiedykolwiek powstały. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku ta sama firma zbudowała T C cztery dziewięć siedem Overland Train Mark dwa, który to do dziś jest uznawany za najdłuższy pojazd ciężarowy w historii.
Napęd tego pojazdu składał się z czterech turbin gazowych, każda o mocy ponad tysiąca koni mechanicznych, co łącznie sumarycznie dawało nam blisko cztery i pół tysiąca koni mechanicznych w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym. Przyczep łącznie było dwanaście, a każda z nich posiadała pięćdziesiąt cztery koła, co końcowo przekładało się na ostateczną długość w wysokości stu siedemdziesięciu metrów. Jednak konstrukcja pozwalała na dodawanie kolejnych przyczep napędowych, które to zwiększały moc oraz możliwości transportowe tego pojazdu, dzięki czemu pojazd mógł nawet przekroczyć długość stu siedemdziesięciu metrów. Warto w tym miejscu jest poruszyć temat samego sterowania, bo jak wiadomo, zwykłym zestawem czasami jest ciężko manewrować, a co dopiero takim gigantem. Otóż każda przyczepa posiadała własny układ kół skrętnych, które dodatkowo można było kontrolować z kabiny kierowcy. Cały system był tak bardzo precyzyjny, że końcowo przyczepy podążały tą samą ścieżką, którą przemierzał ciągnik. Tak więc nazwa pociągu drogowego bardzo tutaj pasuje, ponieważ pojazd dosłownie jechał jak po szynach. Nie można było w tym przypadku uświadczyć zjawiska tak zwanego nachodzenia przyczepy, co jest bardzo istotne w manewrowaniu w tak trudnych warunkach. Istotnym faktem jest to, że w całej konstrukcji udało się zagospodarować kwatery mieszkalne dla sześcioosobowej załogi. Wspomniane kwatery były wyposażone w kilka łóżek, toalety, a nawet małą kuchnię z jadalnią. Bo jednak do obsługi takiego zestawu nie potrzeba jednego, dwóch, tylko aż sześciu osób. Pojazd ten również świetnie wypełniał swoje zadanie, dlatego że można było dołączyć kilka dodatkowych przyczep z paliwem, dzięki czemu końcowo zasięg na jednym tankowaniu wynosił około sześćset kilometrów w ekstremalnych warunkach. Niestety tak imponujące rozmiary pojazdu nie przekładały się skalowalnie na jego pojemność, ponieważ ta była zbliżona do poprzednich wersji, czyli w granicach stu pięćdziesięciu ton, dzięki czemu końcowo pojazd mimo czterokrotnie większej mocy był w stanie przewieźć tyle samo. Pojazd ten niestety nie poruszał się również zbyt szybko, ponieważ był w stanie maksymalnie jechać trzydzieści dwa kilometry na godzinę. A jak zakończyła się historia tego interesującego pojazdu i dlaczego nie używany jest on do dziś? Powód jest niezwykle prosty. W latach sześćdziesiątych znacząco rozwinęło się lotnictwo. Dlatego wojsko wolało postawić na śmigłowce transportowe, które znacznie szybciej i łatwiej mogły cokolwiek przetransportować. Pojazd niestety końcowo trafił na złom, lecz co ciekawe, ciągnik przetrwał i jest obecnie wystawiony w Arizonie. Historia niezwykle ciekawa, pokazująca możliwości ówczesnych inżynierów. Niestety teraz coraz ciężej o takie wymyślne konstrukcje przez kalkulowanie każdego wydatku co do złotówki lub dolara oraz wybór najbardziej sprawdzonych rozwiązań, co z punktu biznesowego ma faktycznie sens, ale niestety cierpi na tym historia współczesnej motoryzacji. Dziękuję za uwagę i zapraszam Was na pozostałe materiały na tym kanale. Kliknij w odnośnik na ekranie.